Witaj, Tomku.
Cześć Bogdanie.
Ciekawy dzień dzisiaj, prawda?
Bardzo ciekawy. No, stało się to, na co tak czekaliśmy. Właściwie to całe to nasze studio, które przecież już ma co najmniej kilka odcinków, jest poświęcone temu czekaniu, a teraz już właściwie nie będziemy musieli czekać, tylko jesteśmy pewni, no bo proces legislacyjny zakończony.
No właśnie, proces legislacyjny się zasko- zakończył, ustawę mamy już przygotowaną, o, przepisy będą niebawem opublikowane. No fantastycznie. I co, i co dalej?
No właśnie, teraz najistotniejsze jest to, żeby po pierwsze daty, o tym za chwilę, no ale oprócz tego to czas na pracę, przede wszystkim na pracę, bo to nie jest tak, że wszystko się już wydarzyło, to się dopiero ten proces zaczyna. Skończył się proces legislacyjny, ale teraz tak naprawdę zaczyna się proces przygotowania do tego, aby uruchomić to w każdej z firm.
No właśnie, to przypomnijmy parę słów, parę słów o tych datach. Pierwsza data to pierwszego lutego, prawda?
Dokładnie, pierwszego lutego i to jest, powiedziałbym, podwójna data, bo z jednej strony wchodzi to dla największych firm, ale to jest tylko połowa tego, no bo przecież tak naprawdę w tej samej dacie będą mogli odbierać, mogli, właściwie musieli odbierać wszyscy ci, którzy tę fakturę elektroniczną dostaną od tych podmiotów, które będą do tego zobowiązane wysyłać, prawda?
Mhm. Tak. Czyli tak naprawdę KSeF, można by powiedzieć, startuje od pierwszego lutego dwa tysiące dwudziestego szóstego.
Dokładnie tak.
Potem mamy kolejną datę pierwszego kwietnia, kiedy kolejna grupa podmiotów będzie zobowiązana do tego, żeby faktury wystawiać.
pierwszego kwietnia dwa tysiące dwudziestego szóstego. Mhm.
No i w końcu do końca roku taka naj, na, na, dla, dla najmniejszych podmiotów.
Mamy wyłączenie to dla najmniejszych, tak, dla najmniejszych podmiotów. E, no i co? No i to właściwie jest już, ile nam zostanie miesięcy? Do końca roku?
No jak ja dobrze liczę, to sześć. Czyli zostało nam pół roku na to, żeby się przygotować.
No właśnie, pół roku. I to tylko pół roku. Dokładnie tak.
Czy miałbyś jakąś radę dla przedsiębiorców? Co oni powinni zrobić? Jak, jak, jak ten czas wykorzystać?
No wiesz, ciśnie mi się na usta to, żebyśmy nie robili tak, jak to już wielokrotnie w Polsce było, czyli na ostatnią chwilę, nie? Albo na takiej zasadzie, jak to też często bywało, że hura, jakoś to będzie. Zawsze to powtarzam, przygotować się, po prostu się przygotować, do czego my przecież też w każdym z tych odcinków właściwie namawiamy, pokazując różne perspektywy tego, jak KSeF może się odcisnąć. No więc ja bym zaczął od szkoleń.
Mhm.
Jest ich dużo na rynku. My również w Symfonii takie oferujemy. Na pewno warto, żeby z tego skorzystać, a później przegląd, przegląd, jeszcze raz przegląd procesów, które mamy w organizacji.
Procesów fakturowych.
Ale chyba nie tylko, nie? Bo to w ogóle przecież nie dotknie tylko faktur, ale w ogóle obiegu dokumentów, które będą w organizacji. No bo wiesz, wystawianie faktur to jedna rzecz, ale już przed chwilą mówiliśmy o tym, że trzeba będzie te faktury kosztowe przecież przyjmować i to jest też bardzo istotne, żeby na to zwrócić uwagę, bo często to jest pomijane i zapominane, A moim zdaniem to będzie kluczowe do tego, żeby rzeczywiście wyciągnąć jak najwięcej z tej cyfryzacji i automatyzacji tych procesów.
No oczywiście. No właśnie. I teraz tak jak mówiliśmy jeszcze, że przygotować się, przygotować się na jakąś określoną datę, zapewne będzie trzeba przejrzeć te swoje procesy fakturowe, o których mówiliśmy przed chwilą.
Mhm.
Zapewne trzeba będzie przejrzeć swoje oprogramowanie, czy ono jest odpowiednie, czy jest gotowe do tego, żeby z K S E F-em współpracować, prawda?
Koniecznie.
Może się na przykład okazać, że ja w swojej organizacji używam jakiegoś oprogramowania historycznego, który...
Tak, rozmawialiśmy też w którymś z odcinków o tym, chyba z Łukaszem Banachowiczem właśnie, że no, mogą być różne scenariusze.
Mhm.
Może być tak, że to oprogramowanie jest aktualne, ale nie jest dostosowane na przykład do współpracy z K S E F-em. Może być tak, że dostawca już zapowiedział, że nie zdąży, nie zrobi, nie jest w stanie.
Mhm.
No i często będzie się sprowadzało do tego, że być może trzeba będzie wymienić w ogóle oprogramowanie finansowo-księgowe czy do fakturowania, prawda?
No a to jest złożony proces i, i, i te sześć miesięcy to wcale nie jest za dużo.
Oczywiście. No właśnie, bo y, nie sposób nie wspomnieć o tym, że sześć miesięcy z jednej strony wydaje się być całkiem sporym okresem, nawet na uruchomienie, ale trzeba wziąć pod uwagę, że to będzie dotyczyło dziesiątek, setek, tysięcy podmiotów w Polsce. W związku z tym wszyscy, nawet milionów, masz rację, tak?
Nawet milionów. Mhm.
W związku z tym no, nie da się tego zrobić w tym samym czasie dla wszystkich. W związku tymi samymi rękoma, dokładnie.
Tymi samymi rękoma. Prawda?
W związku z tym zwracam uwagę zdecydowanie na to, żeby zaczynać już teraz, przygotowywać się, umawiać się z dostawcami.
A to jest bardzo ciekawy aspekt, ten aspekt spiętrzenia w-, wobec kluczowych dat. Może się okazać, że my jako dostawcy oprogramowania czy nasi konsultanci wdrożeń po prostu nie będziemy w stanie pomóc tym klientom, którzy będą potrzebowali tej pomocy właśnie wtedy, kiedy oni już będą gotowi.
Absolutnie. Zdecydowanie. A też zwróciłbym uwagę na to, że wprawdzie ministerstwo dostarcza rozwiązanie, które, no nazwijmy to teoretycznie, mogłoby zaspokoić wszystkie potrzeby w zakresie krajowego systemu e-faktur, ale dobrze wiemy, że tak nie jest, bo ta funkcjonalność jest naprawdę bazowa, podstawowa i dla takich podmiotów, które wystawiają więcej niż te kilka, kilkanaście faktur, to nie wystarczy.
Tak, no ja się, mówiąc szczerze, specjalnie nie dziwię ministerstwu, że, czy Krajowej Administracji Skarbowej, że rozwiązanie zawiera tylko podstawowe funkcje, bo według mnie tutaj priorytetem jest jednak wydajność i to, żeby te po prostu miliardy faktur jednak, jednak przetwarzać.
Oczywiście. Absolutnie, zdecydowanie.
A funkcjonalność pomocniczą tak naprawdę to wspieramy my jako producenci oprogramowania.
Mhm. Dokładnie.
Pomocniczą w sens-, z perspektywy K S E F-u, ale często kluczową z perspektywy dla użytkowników.
Dla użytkowników, dla, dla, dla firmy, prawda?
Tomku, no jasne, przedsiębiorcy mają się przygotować, a co zrobiła Symfonia, żeby im w tym pomóc?
No właśnie. My już od właściwie do tej wersji jeden zero byliśmy gotowi przecież, prawda? A teraz do dwójki też już jesteśmy gotowi. W związku z tym, no co, zapraszamy do tego, żeby tradycyjnie słuchajcie naszych podcastów, bo to zawsze będzie dodatkowa dawka informacji, ale odsyłamy do naszego bloga, gdzie najnowsze informacje gdzie Twoje komentarze, e, gdzie informacje dotyczące tego, e, co najważniejszego czeka w związku z tym, że ustawa jest już, e, no jeszcze nie opublikowana, ale tak czy siak przepisy są już znane.
Ale przepisy są już znane.
E, Zachęcamy do tego, żeby nasi użytkownicy, ale też nowi użytkownicy, którzy tak jak mówiliśmy, być może będą musieli wymienić oprogramowanie, skorzystali z, wej- z wersji freemium, gdzie po prostu bez zobowiązań mogą skorzystać, przetestować, masz rację, tak, prze-, przetestować nasze rozwiązanie.
Przetestować sobie, prawda, to nasze rozwiązanie, tak.
No ale też naszych użytkowników, którzy dawno się do nas nie odzywali, myślę, że warto, abyśmy odesłali do kontaktu ze swoimi opiekunami handlowymi. Na wszystkich tych Państwa, którzy nie wiedzą w ogóle nic być może o ksefie, bo na przykład przez ostatni czas byliście gdzieś nieobecni w tej części świata, alboście się nie interesowaliście tym tematem, to zapraszamy do kontaktu z naszą infolinią, e, dzięki czemu Zielona Linia Symfonii e, będzie Wam służyła pomocą.
Albo się po prostu nie interesowaliście tematem.
I nie z chatbotem, to ważne, tylko z człowiekiem.
Nie z chatbotem, tylko z człowiekiem. No i myślę, że tutaj też warto, żeby to zrobić od razu. Nie odkładać tego za miesiąc, za dwa, za trzy, tylko teraz trzeba już zacząć działać, dlatego że przygotowanie do KSeF to jest bieg długodystansowy, a nie sprint. I trzeba zacząć to jak najszybciej.
Absolutnie. Tak, pewien etap się zakończył, mamy ustawę, a teraz wszystko w naszych rękach.
Po prostu działamy. Po prostu pracujmy.
Dokładnie tak.